Witam Państwa. Dziś chcę przedstawić sytuacje, z którymi ostatnio spotykam się coraz częściej. Dotyczą one osób starszych. Oto nasza rekonstrukcja wydarzeń.
Kto tam?
Ja z energetyki, z nową umową na prąd.
Zazwyczaj państwo Wiśniewscy nie otwierają drzwi ludziom obcym. Niestety nie przeczytali dokumentów. Nie wiedzieli nawet, że właśnie zawarli umowę z innym sprzedawcą.
Ja naprawdę nie wiedziałam, że to obca firma.
Podpisali nawet nie patrząc, co podpisują.
Proszę Państwa, czy jest jakieś wyjście z tej sytuacji?
Jeśli podpisaliście Państwo niechcianą umowę lub ktoś próbował Państwa oszukać, lub chcielibyście Państwo sprawdzić, czy oferta, którą otrzymaliście, jest korzystna, prosimy o kontakt z numerem 555 444 555 lub w punkcie obsługi klienta Taurona.
Tauron szanuje prywatność swoich klientów i nie podpisuje umów w domu.